Wait so we can break apart to hear me if I seem a little unimpressed with this, an antisocial pessimist, but usually I
Ech. Witam was, widzowie, na moim kolejnym odcineczku na moim kanale. Dzisiaj wam powiem, jak zdobyć bardzo dużo gemów i itemów w bardzo krótkim czasie. Na początku zostawcie suba, lajka, dzwonka z opcją wszystko, by być na bieżąco z takimi lub bądź innymi odcinkami, ponieważ żebyście mieli powiadomienie i żebyście jak najszybciej zdobyli najświeższe informacje. A teraz przechodząc do odcinka. Po pierwsze, update za tydzień i niektóre liki już są pokazane, ponieważ Preston, jak sam napisał, że będzie Rebirth 5 i będzie może nowa rzadkość, ponieważ powiedział, żeby nie sprzedawać QJ Titaników. I teraz, jak widzicie, przez nockę, przez 11 godzin zarobiłem 2,5 miliona i do tego 12 tysięcy itemów. I teraz, jak ja to zdobyłem? Oczywiście jeszcze oprócz itemków robię sobie masterki. Robię sobie ile masterek naraz? Trzy masterki naraz. Robię 3 masterki naraz. I teraz tak, mam 2,5 miliona, z czego na moim multikoncie schowałem moje gemy, żeby zobaczyć, ile zarobię. Zarobiłem 2,5 miliona i uwaga. Zarobiłem 5400 itemów, 2600 potek i 4, 5, prawie 5000 enchantów. Zobaczymy. Wszystko schowałem do boxa, więc to, co tutaj będzie wszystko się pokazywać, to jest to, co zdobyłem przez awka. To jest wszystko, co zdobyłem przez awka. Owoce mi się zwróciły, zabawki mi się nie zwróciły. Klucze są, zobaczcie, ile kluczy w ogóle. 3 boksy wydropiłem. Jednego ticketa, 2 charm hammery, trochę nasion. I 3 name tagi. Czyli to jest wszystko. Teraz będę wam pokazywał to, co zdobyłem. Czyli 3 name tagi, wszystkie te sadzonki i tak dalej, te charm hammery, jednego spin wheel ticketa wczoraj dostałem, chyba 3 tech spin wheel ticket. Dużo kluczy, 3 boksy, z czego tutaj są te, co miałem rzeczy wcześniej, 100 tych giftów, z czego to jest prawie 500 tysięcy. Ma 2 mini chesty, jeden charmstone, trochę zabawek, trochę buffów, flagi, dużo tych flag, flagi mi się zwróciły i dużo itemów, jako boosty. Enchanty. Wydropiłem krytykale siódemki, jedną wydropiłem. To są wszystko, co zdobyłem. Żadnej fortuny, ale to nic. Nie musi być fortunka, żeby mieć duży zarobek. Więc tak to wygląda. Tutaj troszeczkę enchantów i potki. Tyle potek zdobyłem. To wszystko było schowane. To są wszystkie potki, które zdobyłem.
Dosłownie. A to dostałem z questa, więc to się nie liczy, bo to zrobiłem z item creatora chyba. Albo z jakiegoś questa. W ogóle zrobiłem sobie jeszcze, zobaczcie sobie na to. Zobaczcie na to. Bo ja robiłem sobie item creator. I zobaczmy, czy zrobiło się. Nie, jeszcze nie zrobiło się, bo ja miałem Fruit Enchant, który sprzedałem za 2 miliony, ale on rośnie, z czego jak teraz sobie to zrobię tego questa, to będę miał Fruit Enchant, którego potem też sprzedam, bo chyba to się nie opłaca, ale nie jestem pewien. Więc tak to jest. Teraz, jak zrobiłem tyle itemów, tyle potek i tyle enchantów. A i zobaczmy, czy unlimitki jakieś? Nie, bo wczoraj wydropiłem jednego takiego jeszcze Pet Surge'a, który jest w boxie. Mam takiego jeszcze jednego Pet Surge'a wydropiłem. I Pet Surge wczoraj był na 61, a teraz na 67. Tutaj się tego nie zdobywa i masterki. Chyba tutaj się nic, tu się troszeczkę wbiło, bo nie pamiętam. I tutaj jeszcze do tego robicie 3 masterki, ponieważ robicie niszczenie i możecie potem sobie przerobić wszystkie potki i enchanty, z czego macie kolejne masterki. I teraz, jak ja to zrobiłem, jak ja wykorzystuję moje taktyki. Więc pierwszą rzeczą, jak szybko zarabiać itemy i gemy, to po pierwsze, musicie mieć unlimitkę, ale nie musicie, to jest obojętne. Możecie mieć Pet Surge'a, możecie mieć Tornado, bo wam od razu będzie się wbijać, więc na autoklikerze najlepiej, żeby tutaj sobie celować, żeby nabijała wam się unlimitka i żebyście mieli dobrą unlimitkę po prostu. Do tego enchanty. Enchanty mogą być to na przykład zamiast Lucky Blocka mogą być to komety, komet może być. Do tego mogą, znaczy to, co ja wykorzystuję, to jest najlepsza taktyka. Free to play oczywiście, bo to jest free to play, nie pay to win, to jest wszystko free to play. Lucky Bloki, enchant sobie zdobyłem, ale wy nie musicie, możecie sobie zamienić na Treasure Hunter, obojętnie jaki najwyższy. Więc jeżeli macie Lucky Block Enchant albo Comet, to możecie to użyć, albo Boss Chest Mimic, to możecie tutaj użyć. A jeżeli nie macie, no to po prostu najlepszy Treasure Hunter. Do tego kładziecie 3, jeżeli macie 5 slotów, no to 3 Treasure Huntery najlepsze. Do tego najlepsze diamenty, jedną i magnet. Do tego potki odpalacie. Możecie używać piątek, nie musicie szóstek ani tych. Możecie piątki lub poniżej używać. Czyli damage, Treasure Hunter i diamenty, jeżeli macie. I do tego jeszcze speeda możecie odpalić. Bo tak jak widzicie, tutaj mam jeszcze odpalone. Na Treasure Hunter, na damage, na diamenty, na speeda. I tutaj miałem jeszcze owoce, ale się skończyły oczywiście, bo one tylko są na godzinę i 40 minut. Więc odpalajcie jeszcze sobie boosty. W itemkach, jak macie oczywiście itemki, no to tak. Odpalacie sobie, po pierwsze, odpalacie sobie, tutaj nic z tego nie potrzebujecie, tego tutaj też, tutaj też, tutaj też, tutaj też. I uwaga, tutaj przechodzimy teraz do boostów. Używacie sobie 20 ananasów, 20 pomarańczy, na coiny nie musicie.
20 jabłek i ustawiacie sobie te zabawki, czyli te piłki i kości i tę kaczkę. Ustawiacie sobie na tyle, ile będziecie chcieli jawkować. Ja sobie zostawiam na 12 godzin, więc to sobie używam bardzo tego dużo. I oczywiście też Rainbow Fruit używacie 20. Flag nie musicie, ale jeżeli chcecie użyć, to użyjcie najlepiej Hasty Flag. Ponieważ pety będą super scharge'owane, z czego będą lepiej więcej bić <coughs> i będą szybko biegać. Do tego, z itemków tutaj tych nie musicie nic używać. Nie musicie. I musicie mieć też dobry skład. Czyli musicie mieć dobre pety, do tego możecie sobie kupić M6 Prototype albo możecie używać Frostbite Yeti. I to jest sposób na gemy i itemki. I teraz jak ja to wszystko robię w praktyce? Więc jesteśmy na tej maksymalnej arenie, jak widzicie. I teraz wam pokażę, oczywiście jakbym miał busy, to by lepiej mi szło, ale zobaczcie. Jeżeli sobie wejdę, dopiero weszłem na ten serwer i nic jeszcze nie niszczyłem, dlatego tak jest, więc sorry. Ale jeżeli sobie wejdziecie i będziecie sobie tak niszczyć, jeżeli macie autofarmę, no to możecie wejść sobie na środek i odpalić autofarmę, bądź ja sobie stąd zejdę, żeby nie było. Więc jeżeli macie autofarmę, to sobie stańcie na środku i tam odpalajcie autofarmę, bo jak odpalicie sobie na przykład tutaj w tym rogu autofarmę, to tylko do tego terenu będzie wam tylko ten teren niszczyć. Dlatego opłaca się na środku odpalić autofarmę, bo się musicie, ale jeżeli macie autofarmę, to wszystko wam zbija, a jeżeli nie macie autofarma, to wam zbija tylko dotąd. Całe te pole zbija, bo tych końcówek już nie. Dlatego opłaca się autofarma, ale jeżeli nie macie, no to nie ma problemu, możecie bez stanąć sobie i będziecie niszczyć. Więc to jest wszystko, co ja używam. Wszystko to jest, tylko tyle. Ja sobie wbijam rangę nadal, wbijam sobie. Oczywiście poza odcinkiem sobie to wszystkie te nagrody odbieram, bo nie mam po co wam pokazywać tego wszystkiego, jak ten mój proces idzie. W sensie na przykład zrobić sobie odcinek, że odbieram wszystkie nagrody, to jest bez sensu. Dlatego ja sobie robię właśnie w ten sposób. Bo teraz sobie wydropię 20 rarów i sobie dobiję 15 rangę, będę miał 16, ponieważ chcę dobić rangę maksymalną, 20, ponieważ mam tutaj slot. Z czego tutaj, jak kupię sobie potem Comet Enchant, będę miał dwa OP Enchanty. I w ten sposób zarobię. Więc też mogę sobie kupić huge, bądź tego też nie robię. Ale drugą też taktyką jest bardzo fajna rzecz, która jest zawsze. Jak wiecie, jest taka nowa rzecz, która była wprowadzona parę, 2 miesiące około temu. Macie takie coś. Klikacie sobie, taką jakby wyrzutnię, że tak powiem. I uwaga, macie takie balony. Proszę bardzo, balony. Możecie sobie je zbijać, proszę bardzo. Nie wiem, czy trafię. Trafiłem. Zlatuję sobie taki balonik.
Zniszczycie ten prezent i macie już 2600 za darmo gemów, bo mogą to się wam, może wam się to sprzedać, a jak nie chcecie tego sprzedawać, możecie sobie to otworzyć i zobaczcie, co dostanę. Takie rzeczy. To też wam się opłaca otwierać. Więc to też jest OP taktyka. Bądź jeszcze jest jedna, bo się tam nie będę się teleportował, bo się nie opłaca. Jest farma, jest garden, w którym możecie sobie kupować na Trading Plazie, możecie sobie kupować oto te Instant Plant kapsuły i do tego Diamond Planty, bo za jednego maksymalnie możecie dostać 45 tysięcy, z czego możecie bardzo dużo zarobić. To jest bardzo dobry zysk. Więc to jest tyle na dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mam nadzieję, że zarobicie dużo milionów gemów. Jeżeli chcecie wysłać mi jakiegoś gifta do mailboxa, to możecie wysyłać. Tutaj macie nick Tobix858. Wysyłajcie, pozdrowię was, może coś wam kiedyś wyślę. I też bardzo dziękuję, bo tutaj była taka jedna osoba, która mi jedną rzecz wysłała na urodziny, ale tego jeszcze nie pochwaliłem. Celestial Dragona dostałem, nie wiem, czy to będzie pisać w mailboxie, ale powinno pisać. Tutaj dostałem, z czego nie wiem od kogo, ale dostałem od takiej jednej osoby, mam chyba screena, ale... A nie, nie mam screena, no niestety, ale dostałem na urodziny od tej osoby Celestial Dragona, który był wtedy wart 1 milion, a teraz 3 i prawie pół miliona, z czego bardzo, bardzo dziękuję z całego serca. Ta osoba pewnie teraz obejrzała ten film, albo nie wiem, albo jeżeli nie, no to bardzo źle, ale jeżeli nie, no to możesz to poprawić, ta osoba może to poprawić. Więc to jest wszystkie moje taktyki wam podałem, zostawcie suba, lajka, dzwonka z opcją wszystko, ponieważ za tydzień kolejny update. Zobaczymy, co wprowadzą. Jeżeli chcecie odcinek z przecieków, które będą pod koniec, jak się przygotować, przed update'em w piątek albo w czwartek, jak się przygotować do update'u, napiszcie mi teraz w komentarzu, czy chcecie taki odcinek z jak się przygotować na update lub z przecieków, jeżeli chcecie, też mogę zrobić. Mam nadzieję, że wam się podobało, zostawcie suba, lajka, dzwonka z opcją wszystko, by być na bieżąco z takimi lub bądź innymi odcinkami. Trzymajcie się, do zobaczenia. No i siemano.